Maria Tomala i Marek Kaźmierczak najlepszymi narciarzami czternastych Mistrzostw Leszna i Powiatu Leszczyńskiego. Wśród snowboardzistów wygrali Maria Marciniak i Jakub Kołodziejczyk. Zmaganiom towarzyszyła słoneczna pogoda, jak zawsze wspaniała atmosfera i rekordowa frekwencja, bo na starcie stanęło ponad dwieście osób.
Zadowolenie jak zawsze, atmosfera super, słoneczko na koniec dnia wyszło, także żyć nie umierać.
Ale czy z wyników zadowoleni?
A z wyników to się okaże, jeszcze wyników nie ma.
Wyniki zawsze mogą być lepsze. Tutaj dosyć podkręcone na samym dole, no ale w sumie jest okej. Dobrze się bawimy, więc to jest najważniejsze.
A kolega startował?
Na snowboardzie. Myślałem przed zawodami między deską a s- nartami, ale jednak wybrałem deskę, chociaż no i się cieszę, że to zrobiłem.
Dobry wybór.
Tak myślę.
A trenowaliście tak dużo?
Znaczy nie profesjonalnie, tylko tam z rodzicami wyjazdy jakieś i no i tyle właściwie.
Fajnie uczestniczyć w takiej imprezie pierwszy raz, ale no jestem zadowolony, bo i tak widać tu pogoda dopisała i uczestnicy pewnie zadowoleni. Ja również nie wiem, czy w tej dziesiątce się znajdę na ten dodatkowy zjazd. Blisko było, no ale nie zdecydowanie byli lepsi. Trudno.
To co, pozostaje tylko trenować i przygotowywać się za rok.
Ja nie mam takiej ambicji, ja w swoim życiu troszeczkę nawalczyłem. Ja jeżdżę na nartach dla przyjemności, sprawia mi to ogromną satysfakcję, olbrzymiego fana i e, lubię sobie pojeździć, pośmigać na słoneczku i to sprawia mi ogromną przyjemność. Ja już w życiu się narywalizowałem, teraz robię to dla przyjemności.
Nazywam się Janusz Jeske i startowałem w konkurencji M pięćdziesiąt i moi najlepsi przyjaciele no niestety pokonali mnie. Także chwała dla nich. Są to koledzy z Włoszakowic. No i cóż więcej, czuję się pokonanym, ale bawimy się świetnie, pogoda wspaniała. Cóż więcej.
Panowie są tymi zwycięzcami?
Seniorzy, Jerzy Kozub. No cóż, impreza udana, ładna pogoda, wszyscy się bawią.
Na listach startowych było ponad dwieście zawodników, w tym duża grupa uczniów ze szkół Leszna i powiatu. Od trzech lat bowiem młodzież przyjeżdża na zawody dzięki wsparciu samorządów miasta i powiatu. To się nie zmieni, obiecują starosta Jarosław Wawrzyniak i prezydent Łukasz Borowiak.
Warto wspierać takie inicjatywy, które zrodziły gdzieś tam się oddolnie i widać ogromną satysfakcję rodziców, dzieci. E, Także jestem bardzo zadowolony. Co prawda jestem pierwszy raz na zawodach rangi mistrzostw Leszna i powiatu.
Ale chyba nie ostatni. W takim...
Nie ostatni na pewno, mimo tego, że nie jestem miłośnikiem nart i to muszę przyznać, to e, naprawdę warto tu przyjeżdżać.
No, trzeba powiedzieć, że miasto wspiera, bo dzieci i uczniowie szkół naszych wyjeżdżają tutaj dzięki wsparciu samorządu.
To są zadania, które są zadaniami bardzo ważnymi. To nie są jakieś duże pieniądze i widać, że nawet z takich drobnych środków można zrobić naprawdę przecudną, fajną imprezę sportową, która integruje lokalną społeczność, nie tylko mieszkańców Leszna i powiatu. I myślę, że, że co roku trzeba wspierać, a czasem nawet można zastanowić się, czy nie dać więcej.
Nie pierwszy raz na takiej imprezie tutaj, ale nadal bez nart widzę.
Tak, bodajże czwarty czy piąty raz jestem na Mistrzostwach Miasta i Powiatu. No, wiele osób namawia mnie, żeby wystartować kiedyś, czy, czy zacząć jeździć, ale no nigdy na nartach nie jeździłem i myślę, że póki co to się nie zmieni. Mocne postanowienie, że jednak nie, no bo w tym wieku myślę, to już każdy upadek to kontuzja, także wolę nie ryzykować, ale z przyjemnością przyjeżdżam co roku, żeby przede wszystkim wręczyć puchary i myślę, że tak pozostanie. Cieszy nas przede wszystkim to, że ta impreza jest coraz bardziej popularna, bo jak wiemy, w tym roku rekordowa ilość uczestników i, i, i z powiatu również zainteresowanie ogromne, także jest to zainteresowanie coraz większe i to nas cieszy i myślę, że impreza będzie kontynuowana w przyszłych, w przyszłych latach. No i powiat oczywiście będzie wspierał, bo jest to, jest to inicjatywa warta tutaj wsparcia i tak jak co roku w następnych latach również będziemy tę imprezę wspierać.
Chyba pierwszy raz w historii mistrzostw zdarzyło się, żeby najlepszy czas wśród kobiet miała dziewczyna, która ma lat dziewięć.
Dziewięć.
Przedstaw się proszę.
Maria Tomala.
Do jakiej szkoły chodzisz, do której klasy? Opowiedz nam troszeczkę o sobie.
Chodzę do szkoły podstawowej numer dwanaście w Lesznie, do klasy czwartej D.
Wiemy już, że lubisz zjeżdżać na nartach i jesteś w tym naprawdę świetna. A jakie są inne twoje zainteresowania?
Lubię jeździć konno, rysować.
A kto uczył cię jeździć na nartach?
Tata.
Tata, ojciec tego sukcesu również.
Dołożyła mi dwie sekundy, także no jestem, będę płakał chyba, no bo w poduszkę. <laughs>
Uczeń przerósł mistrza.
Tak, uczeń zdecydowanie przerósł mistrza, jest lepsza dzisiaj ode mnie i gratuluję jej tego serdecznie z całego serca.
Od kiedy zaczęliście uczyć córkę państwo, yy, zauważyliście, że, że ma naprawdę talent do tego?
W zasadzie pierwsze kroki stawiała mając trzy i pół roku, ale od czterech i pół zaczęła tak samodzielnie się poruszać i skręcać, więc to był taki moment, kiedy, kiedy wykorzystaliśmy to i zaczęliśmy jeździć dość ostro, także spędzamy na stoku kilkanaście dni w roku, także no to zaprocentowało na pewno.
Mama zjeżdża, rozumiem, też i jest dumna z córki dzisiaj.
Mama ciągle nadąża, nie może nadążyć za córką. Także ja muszę teraz nadrobić swoje zaległości, bo i zarówno córka, jak i syn są zdecydowanie lepsi ode mnie.
A syn ma ile lat?
E, Cztery.
Czyli jeszcze młodszy nam mistrz rośnie. Najlepszy czas tegorocznych mistrzostw, pan Marek Kaźmierczak. Proszę mnie poprawić, jeśli się mylę, ale czy to były pierwsze zawody?
Nie.
Pan... A z jakim rezultatem?
Też byłem wygrany.
Czyli każde uczestnictwo kończy się zwycięstwem.
Jak najbardziej tak.
I z takim nastawieniem pan przyjeżdża na zawody, to jest najważniejsze?
Nie, zabawa jest najważniejsza.
Ale jednak rywalizacja.
No, no oczywiście, że tak. No, zawsze to jest z tyłu gdzieś głowy.
Ale, ale to jest zabawa przede wszystkim, nie?
Długo pan jeździ na nartach?
Od dziecka.
A jak zachęciłby pan osoby, które jeszcze się nie zdecydowały, żeby się nauczyły jeździć?
Znaczy jest to przede wszystkim piękny, piękny sport, słońce, powietrze, góry, wrażenia z jazdy, prędkość.
A jak dzisiaj się zjeżdżało?
A dzisiaj bardzo kiepsko. Było ciepło, śnieg był kopny, no i później był lód pod śniegiem.
A rywale chyba też.
No bardzo dobrzy rywale. Pełen szacunek dla nich, bo walczyli wszyscy genialnie.
Zapraszamy! No nie będziemy na pewno! Nie! Marek, Natalia! Na twój koszt! Rozumiem, że dzisiaj stawia młody. Nie, jak młody stawia? No ja, no ojciec przegrał.
No wy...